Kontrowersyjnych fauli, czyli tematu, który rozpętał się właśnie po tym spotkaniu Lakersów z Oklahomą i możecie sami ocenić, wybrałem takie najbardziej kontrowersyjne gwizdki sędziów, kogo powinna być tutaj piłka. Ja po przeanalizowaniu czterech spotkań Oklahomy w tym sezonie nie zauważam tych ogromnych różnic w ich sędziowaniu. Naprawdę ludzie czasem przesadzają. Nie tylko Shai Gilgeous-Alexander jest zawodnikiem, który w historii NBA miał tyle fauli i tyle rzutów wolnych na mecz. Naprawdę nie jest to nic ciężkiego, żeby wykonać dla wielu graczy, szczególnie takich niższych, znaczy nie są taki niski. To jest sytuacja, która właśnie wywołała najwięcej sprzeczek i buntu i polaryzacji. No nie dziwię się, akurat tutaj faulu nie było, ale w innych sytuacjach, no to ludzie po prostu, lekko mówiąc, przesadzają, szczególnie że Lakersi w tym meczu mieli, uwaga, 37 rzutów. Cały materiał możecie szukać na kanale YouTube Parzymies o koszykówce, na który Was zapraszam.